Witam ponownie w Zagrajmy w MDK. Spójrzcie na tego obcego, który wygląda jak skrzyżowanie ziemniaka z bakłażanem i okiem i wargami Micka Jaggera. Ale tak, newsflash! Tym razem mamy twarz doktora Hawkinsa, która jest przezabawna i dziwna, no ale z parą Pit England. Why not? Copying level files. Z góry przepraszam za to, że mogę brzmieć trochę niewyraźnie, ale coś chyba mnie bierze. Ziu. I nasz pies spada razem z nami. Tylko że nasz pies nie ma naszego kombinezonu i nasz pies jest skazany na porażkę. Ach. Dobrze, przyznam się szczerze, że chciałem wziąć tamto, ale jakoś nie trafiłem, więc tak. Hand grenade. Nie wziąłem super chain guna, więc to nie było tego warte. At all. I tam ktoś już ucieka od nas. Oczywiście włączymy sobie Turbo Mode. I mamy to miejsce. Jest sobie koleś i jest statek kosmiczny. Tak, ten koleś na obrazku, na zdjęciu. Koleś, który też był na miniaturze poziomu, jest przywódcą tego ataku. Tak, to co tutaj musimy zrobić jest znane nam z MDK2. No, po pierwsze musimy się rozprawić chyba z desantem, który będzie nam przeszkadzał. Przydałby się dummy decoy. Dummy decoy naprawdę by mi się przydał. I chyba nawet jest tutaj. Ano. W tym takim małym bunkrze. Przy okazji myszka. No co jest z tym kablem? No dobra. Tak, to co musimy tutaj zrobić to... Pamiętacie limuzynę Szłęga Szwinga? I oni chyba się nie kończą. Ale tak, musimy zrobić to co wtedy. Czyli się zaczaić. I na przykład strzelić tak w kulkę. Niestety ciężko jest z bunkra wycelować. Więc you know. Oczywiście nie jest tak pięknie i limuzyna będzie się poruszać. Ech, ja mam piękny pomysł przytankowania tego wszystkiego. Ponieważ mogę. Gdzieś jeszcze są oczy. I tak, to wygląda jak oczy. Przy czym... Oh my god. To nie zadziała. To nie zadziała tak, jak chcę, żeby zadziałało. Ech.
Właściwie pozbędziemy się jednego problemu. O! Wydawało mi się, że ta limuzyna latała. Właściwie statek, nie limuzyna. I teraz gdzieś powinien mi wypaść World's Smallest Nuke. Chyba. Mam nadzieję. A, jest. No i jest też Nol. Nol, które się wdziera do mózgu. Wezmę to. Gdzie jest Nol? Gdzie jesteś, łachudro? Tam jest! Zobaczymy, czy to cokolwiek komukolwiek robi. A, jednak. Jednak zadaje obrażenia. Mięcho. Da, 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 da. I teraz tutaj gra mi crashowała. Więc nie, nie Reliquid, które to było. Nie! Name for Saved Game, tak. Biorąc pod uwagę, że gra mi tam crashowała często, to wolałem zapisać jednak, bo nie chciałem przechodzić przez to od nowa. Well. Ten koleś miał naprawdę duże rakiety. No dobra, idąc dalej. Au. Tak, ta plansza nie idzie mi zbyt dobrze. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że ten pierwszy segment jest taki, a nie inny. Poza tym on ma super chain gun pod sobą. Ja chcę ten super chain gun. Wszystko je... Au. Wszystko jest o wiele łatwiejsze z super chain gunem. Przy okazji, jak podoba wam się pomysł, że goni nas wózek widłowy? No, a może tego teraz nie widać, ale jednak wózek widłowy nas goni. Mogę was zapewnić, że nas goni. A kiedyś ten koleś padnie. Kiedyś, any minute now. No niestety wózek widłowy goniłby nas, gdybyśmy go nie zniszczyli wcześniej. No ale niestety tak to nas goni. No i co zrobić? Ja chciałbym tam wskoczyć, a nie... O właśnie.
Tak, tutaj mamy taką małą ukrytą, taki mały ukryty obszar, w którym nie było tak naprawdę nic ciekawego. Dlatego wszystko było bez sensu, bezużyteczne. No dobra. <clears throat> Teraz trzeba wózek widłowy przepchać naszym chain gunem tam, gdzie jego miejsce. Ogólnie można zrobić taki trik, że jeśli nie zniszczy się wózka widłowego, to trzeba go zwabić tutaj, żeby on przejechał tędy i jest gites. Gites malina. No i tak, chodźmy dalej. Ten poziom, z tego co pamiętam, nie ma żadnego gimmicka i jeszcze raz zapiszę tutaj, bo się boję takich korytarzy. Wziu. Wziu. Halo! Null. Null and void. O, naukowiec. Zanim go zabijemy, chciałbym móc zrobić rzeczy. Nie, nie mogę zrobić rzeczy. No dobra. No to weźmy sobie sniper grenade'a w niego. I znowu mamy to. Jednakże tutaj możemy nie korzystać z naszej snajperki, tylko możemy chain gunem rozwalić, więc to jest o wiele, o wiele wygodniejsze, bo można unikać pocisków przy okazji. A, jeszcze to zostało. Czy coś jeszcze zostało? Chyba nie. Chyba? Może z przodu. O. To nie działa. Okej. Okej, nie pamiętam, co tu się robiło. Ale zaraz zobaczymy. Stanę sobie tutaj. Ha. Come on. Może jakbym...
I... O! Widzicie. I impreza na całego! Nie wiem, czemu Sniper Grenade nie zadziałał wtedy. Powinien był zadziałać. Mięcho! Taratata. No, jeszcze nie. Bla, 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 bla. Piu, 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 piu. Hop. Ha, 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 nie trafisz mnie. Hop. Hop. Przesuwanie się o parę kroków w bok. No i gdzie ty strzelasz? Hop. No dobra, skoro to mamy z głowy, możemy zjeść kurczaka, żeby się nie zmarnował na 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 na. I możemy iść dalej. O, Dummy Decoy, Dummy Decoy jest bardzo dobrą rzeczą. Tak, będę zapisywał przy każdym takim korytarzu. Well, to są fajne drzwi. Wow, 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 wow. Au, falling damage? Nie wiem, czym oni strzelają, ale muzyka jest zacna, milordzie. Niestety to są naukowcy. Zabijamy właśnie elitę obcych, elitę narodu. Well, to mogło pójść o wiele lepiej. Trochę szkoda. Przez chwilę myślałem, że to są statki. To jest mortar. Przy okazji, jak myślicie, co tutaj trzeba zrobić? Oczywiście, że rozwalić nasz glob. Wii. No i znowu mamy obcych, których możemy zabić. Ponieważ o to w tej grze chodzi, żeby zabijać obcych. I o wiele bardziej boję się tych naukowców niż zwykłych obcych, bo oni robią o wiele skuteczniejsze piu-piu. O nie! Gdzie jesteś? Gdzie on uciekł? Standardowo korytarz to równa się zapis. Ktoś śpi. 1 HP, 1 HP.
O, obudzili się. To takie smutne. Zamknij się! O, Jesus. Tylko nie to coś. Hop. Coś strasznie chrapie. A, to oni chrapią. Well. Gdzie on ma głowę? To jest jego głowa. Well. Może być, może być. World's smallest nuclear explosion. Hop. Hop. <laughs> Hop. Nie. A, bywa. I tak zabiliśmy większość z nich. Zamknij się. Oh my Jiminy Cricket. Up, up. A, tak najlepiej. I tak gdzieś tam mamy jabłuszko. O, Thumper. Hoppa. Hoppa. Dlaczego tu muszą być rzeczy, które chcą do mnie strzelać? A masz. Au. Ból, cierpienie. Well, co może się stać? Na przykład możemy stracić większość naszych hapeków, ponieważ ktoś tutaj był i strzelał od nas od dołu i nie dało się tego zauważyć. Oh boy. Przynajmniej tutaj mamy trochę hapeków. C10. Au. To takie nie fair. O mój Boże! Jesus. Naprawdę idzie mi tragicznie teraz. Hobor! A jak idzie mi tragicznie, to znaczy, że trzeba zapisywać grę. Ech. Przydałoby się mięcho. Naprawdę by się przydało mięcho.
Okej, muzyka mi się tutaj nie podoba, bo jest bardzo złowroga. Ale wiecie co, po prostu to przebiegniemy. Tu i tak było gniazdo. O, to możemy sobie wziąć. Homing Sniper Grenade, zawsze na propsie. I więcej gniazd. Więc równie dobrze możemy to sobie odpuścić. Kuciak! Fuck. Nie, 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 nie spacja. Boże, co ja robię? Hopa! Nara. No, przynajmniej mam w miarę rozsądną ilość hapeków. Pamiętacie, kiedy chodziłem cały czas na 150? A, te czasy się skończyły. A, ten moment. Mamy tutaj bardzo dużo wózków widłowych. Wózków widłowych, które chcą nas przejechać. Naturalnie. Ale te wózki widłowe możemy zniszczyć. Ich też możemy wszystkich zniszczyć. Właściwie to najpierw chcę Noel zniszczyć, ponieważ to jest denerwujący odgłos. I tak mógłbym wziąć tamtego Super Chain Guna, ale właściwie to zrobię to. A, będzie wygodniej. No i szybciej. Okej, ten jest wyłączony. Oni się dalej pojawiają. Skąd oni wyskakują? A, czy tam na górze jest gniazdo? Ta ta ta. Da, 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 da. Dobra, jak łatwo się domyślić, trzeba wózek widłowy przepchać w tamtą stronę. Niestety nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać, bo tamten nie chce się ruszać. Ten za to chce się ruszać. Well. No cóż, bywa. Oczywiście, że się nie załapał. No dobra. Hop. I tak. Tego miejsca nie lubię, bo tutaj jest strasznie łatwo spaść.
Ta. Będziecie patrzeć, jak failuję mocarnie. To jest jedyny moment, w którym Turbo Mode nie jest zbyt dobry. A i tak z niego będę korzystał. I tutaj także mamy wózki widłowe. No właściwie jeden wózek widłowy, który też będziemy musieli przepchać. Au. Dlatego spróbuję go zniszczyć w miejscu, w którym potrzebuję, żeby był zniszczony. Czyli tam. No, na razie sobie biegniemy w kółko. Ale czuję ten wózek widłowy. Czuję go na swoich plecach. Dzięki temu będzie mniej przepychania. Poza tym widziałem gdzieś przeciwnika, którego bardzo nie lubię. Ale co z tego, weźmy sobie mięcho. A, nie ma go. A to dziwne. Ale coś do mnie strzela, tak czy siak. Ej, udało mi się. I to za pierwszym razem. Jej! Dobra, to mamy z głowy. A biorąc pod uwagę, że to jest ten korytarz, to sobie zapiszę. Tak, biorąc pod uwagę, jak źle mi idzie. Pciu, pciu. Ja zmarnowałem wszystkie granaty. Tak, ta plansza jest całkiem długa. Nie mam zielonego pojęcia, ile zajmuje mi przechodzenie tej planszy. Ale coś czuję, że będzie spora długość tego odcinka. Na dole nic nie ma. Teraz musimy zniszczyć wszystkie wieżyczki. No to jednak jest trochę problematyczne mimo wszystko. Czy ja mam granat? Mam mortar. Czy to może już umrzeć? Nie, ale mogę w to wejść. Dobra, zrobimy to inaczej. Zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak, jak to trzeba zrobić, chyba. Taką mam nadzieję. Trzeba przyjść tutaj i nie spaść. To jest bardzo ważne. I mieć nadzieję, że się tam doleci. Tak mi się wydaje, że to trzeba było zrobić.
Ała. Dzięki temu mogę chain gunem próbować rozwalać to coś, więc to zawsze plus. Czy naprawdę to nie działa? To smutne, że to nie działa. O, stąd mogę to zniszczyć świetnie. Au. Dobra, tego już nie ma. Tak bardzo dużą bolączką tej gry jest to, że nie można patrzeć w górę. Że nie można sobie namierzać, w co się chce chain gunem strzelać. Zły przycisk. No dobra. Polecimy sobie. Z tego co pamiętam, to to było niższe. Aha. A, czyli moje snajperskie piu-piu działało trochę przynajmniej. No i będąc tutaj możemy przelecieć tam. Przy okazji wezmę sobie to. A, chyba nie uda mi się. Przy okazji jabłuszka, tak, to zawsze jest plus. Yep. No dobra. Leć. Leć, karcie hektyku. Jej. Nie kraszuj, nie kraszuj, nie kraszuj, nie kraszuj. Oh boy. Boss. Boss time. Hello, Mr. Boss. A tak. To. Moje najukochańsze. Dlaczego ja stamtąd zeskoczyłem? A i tak.
Okej. Grunt to cały czas być w ruchu. No i Homing Sniper Grenade. Przynajmniej tyle dobrego. I Homing Sniper Grenade? Nie, po prostu Sniper Grenade. Sniper Grenade nam się przyda. Przyda nam się po coś. Ach, nie cierpię tego. Bo trzeba bardzo dobrze mierzyć strzały. Nie chcę z granatu. Aj. Hop. A, nie trafiłem. Jeszcze niezbyt dobrze chodzi przesuwanie kamery snajperskiej. No i kamera snajperska też ma ograniczenia, jeśli chodzi o patrzenie w górę i w dół. Ale chyba coś udało mi się zniszczyć. Nie chcę korzystać z Homing Sniper granatu. Haha! Dobra, tyle mi się udało i teraz będzie tutaj. Tylko nie pamiętam, która kulka tam mi została. O! Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Muszę przyznać, że to jest wielki sukces. No, tylko co teraz? A, no tak, on wyskakuje. Tylko tamten się schował. No i znowu porwano naszego psa. I teraz biorąc pod uwagę, że nikt nie będzie miał nas kto wyciągać, to będziemy latać i tak. Więc tak, gonimy tego obcego, który ma jakieś imię, jednakże nie pamiętam tego imienia, no, to musicie mi wybaczyć. I lecimy za nim do właściwie bazy głównej obcych, bo chyba to jest... Do tego prowadzi to wszystko. I tak, save game jako LP6. I od razu nas wrzuca, tak? Nie ma tutaj chwili na przerwę. Ale to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w MDK. Więc do następnego razu, bohaterowie.